Dzisiaj gościmy w zespole szkół w Rybienku, a dokładnie w gimnazjum numer trzy. Ich piłkarki ręczne zakwalifikowały się do finału Mistrzostw Mazowsza w piłkę ręczną. Paweł Deluga, ich trener. Ciężko było?
Ciężko było. To już jest trzeci rok, jakby zwieńczenie trzech lat naszej wspólnej pracy. Odwieczna walka ze szkołą z Poloneza.
W tym roku wygrana.
W tamtym też, bo my już drugi rok z rzędu się zakwalifikowaliśmy do Mistrzostw Mazowsza. W tamtym roku było miejsce jedenaste, w tym roku ósme. W, w ogóle cała historia była taka, że na gminie z Polonezem przegraliśmy, wyszli, wyszliśmy z drugiego miejsca. Na mistrzostwach już powiatowych wygraliśmy w, w karnych po dwóch dogrywkach. Ciągle był remis, ale przełamaliśmy i zakwalifikowaliśmy się do Ostrołęki. W Ostrołęce też lekko nie było, tylko jeden mecz pierwszy wygraliśmy różnicą czterech bramek, a kolejne trzy mecze były na styku, wygraliśmy jedną bramką.
W finale też mało co nie trafilibyście do strefy medalowej.
Tak, no mieliśmy takiego niefarta grając o wejście do strefy medalowej. Przy stanie osiemnaście osiemnaście na dwie minuty przed końcem została zdjęta nasza atakująca Oliwia Pyźlak, no i, że tak powiem, troszeczkę się to posypało i nie udało nam się awansować.
Ósme miejsce w finale Mistrzostw Mazowsza to jest całkiem przyzwoity wynik.
No ósme gimnazjum w Mazowszu, no to tak trzeba na to patrzeć, poza tym drugi rok z rzędu i nie jest to, e, i nie są to dziewczyny ligowe, które mają kluby ligowe i grają, tylko z gimnazjum jest to młodzież szkolna, tym, tym większy efekt uważam.
Zajęcia pozalekcyjne czy w trakcie zajęć z wychowania fizycznego organizujecie treningi?
Na lekcji wychowania fizycznego, no i cały rok spotykaliśmy się raz w tygodniu, w sobotę, dwie godziny i tak graliśmy.
Przydałyby się w Rybienku szko- w zespole szkół numer trzy w Rybienku klasy sportowe?
Znaczy ja myślę, że w, my wspólnie w, z uczniami, ja i, i Karol Wołynko, w, jakby potwierdziliśmy to. Ja drugi rok z rzędu awansowałem w piłkę, rącz, w piłkę ręczną. Karol zdobył Mistrzostwo Mazowsza w piłkę nożną. Także jest taki potencjał. Myślę, że klasa sportowa w piłkę ręczną i w piłkę nożną jest jak najbardziej potrzebna, oczekiwana tutaj przez tą społeczność i potrzebna.
Ale to jeszcze nie wszystkie sportowe sukcesy z Rybienka Leśnego. Spektakularne zwycięstwo odniosła drużyna dziewcząt w piłce nożnej. Natalia Potęga, Patrycja Wojciechowska, Paulina Pokraśniewicz, Karolina Pokraśniewicz, Milena Palesa, Paulina Bonius, Natalia Mróz i Natalia Markowska, zawodniczki trenowane przez Karola Wołynkę, nauczyciela wychowania fizycznego, wywalczyły tytuł mistrzyń Mazowsza w piłce nożnej, pokonując po drodze wiele utytułowanych zespołów. Wybiegły także na murawę Pepsi Areny, boiska, na którym mecze rozgrywa drużyna Legii Warszawa.
Właśnie tam rozgrywany był turniej Gramy o Złotą Piłkę. I tam sięgnęły po najwyższe trofeum, puchar imieniem Aleksandra Zaranka. Ten turniej uznawany jest za swoistą przepustkę do wielkiej kariery sportowej. Wielu znanych piłkarzy, sędziów i szkoleniowców rozpoczynało swój sukces udziałem w tej niezwykłej imprezie. Zmaganiu młodych drużyn przyglądają się łowcy piłkarskich talentów. Kto wie, może któraś z dziewcząt wkrótce zagra w reprezentacji kraju? Póki co są na bardzo dobrej drodze. To chyba jeden z największych sukcesów zespołu szkół numer trzy w Rybienku Leśnym. Mistrzostwo Mazowsza w piłkę nożną, uwaga, dziewcząt. Dziewczyny, ciąży wam ten puchar?
Nie.
Pierwsze miejsce, wielki sukces.
Bardzo.
Wypracowany.
Tak.
Karol Wołynko, trener dziewcząt, które stoją za nami z pięknymi pucharami. Karol, to naprawdę ogromny sukces. Mistrzostwo Mazowsza, praktycznie rzecz biorąc po roku trenowania sekcji dziewcząt.
No dokładnie tak, jesteśmy najlepszą ekipą w piłce nożnej dziewcząt w całym województwie mazowieckim. Ogromny sukces dla Wyszkowa, przede wszystkim dla naszej szkoły.
Ale przy okazji narobiliście sobie kłopotów. Mistrzostwa Polski odbędą się w Głuchołazach, to jest czterysta pięćdziesiąt kilometrów.
<laughs> Tak, dokładnie, to jest aż pod czeską granicą. No wydaje mi się, że, że damy radę i, i pojedziemy na te mistrzostwa. Wiadomo, są jeszcze kwestie finansowe, ale to już jest ustalone na bieżąco.
Ile dziewcząt na co dzień grywa w sekcji piłki nożnej?
W naszej szkole tutaj jest kilka dziewczyn, które cały czas grają w U K S Loczki Wyszków. Sekcja właśnie, jak Pan wcześniej wspomniał, jest <clears throat> rok czasu istnienia. Także sukcesy przekładają się po tak krótkim czasie. Wydaje mi się, że naprawdę warto w te dziewczyny inwestować.
No jak widać zresztą, byliśmy kiedyś z kamerą na meczu U K S Loczki, ale tutaj widzę twarze e, praktycznie te same, ale w wydaniu szkolnym. E, klasa sportowa przydałaby się o profilu piłki nożnej dla dziewcząt?
No, wyniki za nami stoją, że tak. No, ewidentnie widać, no, ale zobaczymy, jak, jak, co pokaże przyszłość. Nie tylko piłka nożna, ale tak, także piłka ręczna też odnosi wielkie sukcesy. E, jak już wcześniej powiedziałem, mała szkoła, wielkie sukcesy, więc wydaje mi się, że e, warto coś w tym kierunku zrobić.
Kiedy Mistrzostwa Polski e, w Głuchołazach?
Mistrzostwa Polski odbędą się od dziewiętnastego czerwca do dwudziestego drugiego czerwca. W Głuchołazach, właśnie jak Pan wspomniał, czterysta pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. No, ogromny dystans.
Życzymy zatem powodzenia, trzymamy kciuki, chociaż sam, sam awans już do finałów Mistrzostw Polski to naprawdę wielkie osiągnięcie. Gratuluję dziewczyny, możecie się pochwalić teraz pucharem, pokazać całemu Wyszkowowi, jak on wygląda. A wy, no co jest? Brawa dla nich!
Awans do finału Mistrzostw Polski cieszył trenera i dziewczęta, jednocześnie spędzając im sen z oczu. Skąd wziąć pieniądze na wyjazd do odległych Głuchołaz? Dobra wiadomość dotarła do nich jeszcze tego samego dnia. Gmina sfinansuje wyjazd młodych piłkarek. Zatem już od dzisiaj trzymamy kciuki za ich dobry sportowy wynik. Choć sam fakt awansu do grona szesnastu najlepszych zespołów w kraju to już i tak wielki sukces młodych piłkarek z klimatycznej szkoły w Rybienku Leśnym. Życzymy im zatem powodzenia.